Siema, siema, Torii, jako że ostatnio mieliśmy nowy update w Brawl Stars, no to czas na Akinatora, to już jest nasza tradycja. Zawsze jak wychodzą nowi zadymiarze, a teraz mamy Case, no i oprócz tego tego Jae-Jonga, czy jak on tam się nazywa. Serio, zawsze mi się zapomina to jego imię i mi się myli. Ale dobra, jako że oni wyszli, to sprawdzimy sobie, czy Akinator już ich zna. Trochę czasu minęło, odkąd wbili, więc no może będzie kogoś kojarzył. Napiszcie w komentarzu, którego z tych zadymiarzy wolicie, to postaram się przypiąć kilku osobom serduszko, no i tutaj wyświetlam szybko dziesięć losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być tutaj pokazany, wystarczy, byś mnie subskrybował. No i oprócz tego zostawisz łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Jak to robisz, to masz szansę być pokazany w kolejnym odcinku, więc polecam. No dobra, więc od jakiej postaci sobie zaczniemy? Ja myślę, że od Case, to jest taka bardziej znana, więc liczę, że Case, no musi po prostu ten Akinator znać. Jak nie, to jest słabym bolkiem. E, dobra, czy twoja postać w ogóle działa? Co to jest za pytanie? Ej, w ogóle mi się tu wczytał jakiś stary Akinator, bo już jest dziewiąte pytanie, muszę od nowa to zacząć. Lecimy jeszcze raz, teraz już jest pierwsze pytanko. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Raczej nie, <laughs> bo to jest postać z Japonii, no ja po japońsku to nie mówię. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Otóż nie. Na razie dwa pytanka i dwa słabe, panie Akinatorze, proszę się ogarnąć trochę. Czy twoja postać posiada kształt zwierzęcia? Ja nie wiem, co ten Akinator brał przed tym odcinkiem, ale no chyba chłopiec pijany znowu, nie? E, nie. Czy twoja postać ma włosy? Wow, w końcu coś zgadł. E, dobra, zaznaczamy, że tak. E, czy twoja postać jest kobietą? Dobrze, dwa pytania z rzędu dobre. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? No Brawl Stars jest takie bardziej mobilne, ale możemy zaznaczyć jako komputerowa, niech mu będzie. Czy twoja postać pochodzi z gry horroru? Nie, chociaż dla może niektórych Brawl Stars to jest horror, <laughs> ale dajemy, że nie. Czy twoja postać pochodzi z gry Brawl Stars? Let's go! Ej, on chyba ją zgadnie, widzowie. Dajcie znać, jak myślicie, czy mu się uda, czy nie. Czy twoja postać kiedykolwiek miała fioletowe włosy? No nie, no człowieku, nie. Em, czy twoja postać ma białe włosy? Też nie, nie zgadłeś. E, No dawaj. Czy twoja postać pochodzi z legendy, jest legendarna? Ona jest ultra legendarna, człowieku, więc no nie mogę ci tutaj zaznaczyć tak. Ona jest lepiej niż legendarna. Mam nadzieję, że dzisiaj ten Akinator mnie nie wkurzy, bo wiecie, że on czasem potrafi zadawać takie dziwne pytania. Czy twoja postać pochodzi ze świata Warhammera? To jest jakiś świat Warhammera, ja się pytam. Nie. E, czy twoja postać nosi sukienki? E, pff, to jest bardziej kimono niż sukienka, więc też tutaj daję nie. E, czy twoja postać występuje w filmie <laughs> Smurfy dwa? Boże, gościu! Nie! No już tak dobrze ci szło. Czy ma ciemne włosy? Jak najbardziej, no one są ciemne ewidentnie. E, czy jeździ samochodem marki Renault? Oh, damn, co to Robert Kubica? On miał chyba Renówkę <laughs> kiedyś w formule. Dobra, czy twoja postać pochodzi z Meteor Garden? Co to jest Meteor Garden? Oczywiście, że nie. E, czy twoja postać ma czarne włosy? Tak! Brawo, brawo, brawo! Em, to już jest dziewiętnaste pytanie, chłop się mnie dalej o włosy pyta, no nie no. Czy twoja postać lubi jeść miód? A skąd mam to wiedzieć? No raczej nie, bo to nie jest B. E, więc dajemy nie. Czy twoja postać pochodzi z gry w baseball? Eee. Z każdym kolejnym pytaniem coraz bardziej mam wrażenie, że on tego nie zgadnie. E, czy twoja postać nosiła przez większość czasu czapkę? Mm, no ma tam jakieś nakrycie na głowę, tylko ja nie wiem, czy to jest czapka. Dobra, dajmy, że chyba tak. Czy twoja postać jest związana z robotami? Totalnie nie, nie no, człowieku. E, czy była sławna w latach sześćdziesiątych? Ja cię kręcę, wtedy to Brawl Stars nie istniało. Człowieku, wtedy telefonów nie było. Czy twoja postać nosi hełm? E, nie, to hełm na pewno nie jest. E, czy twoja postać jest związana z Rzymem?
Hmm, czy twoja postać ma coś zielonego? Coś tam zielonego ma, więc w końcu jakieś pytanie. No nie no, chłop pomylił tutaj case z Bibi. Naprawdę? Nie jest to Bibi, panie Akinatorze, nie zgadłeś. Dam ci jeszcze drugą szansę. Jeśli teraz nie zgadniesz, to po prostu przechodzimy do kolejnej postaci. Bo dzisiaj jeszcze będzie ten oto zadymiarz sprawdzany, więc widzowie, polecam oglądać do końca, na pewno będzie jeszcze ciekawie. A więc następne pytanko, czy twoja postać pochodzi z gry Ratchet Clank? Ratchet i Clank to była fajna giera, ja w nią kiedyś grałem na PlayStation dwa i trzy. <laughs> To były dawne czasy, dobra, nie. Czy twoja postać mówi w szesnastu <laughs> językach? O, damn. Czy twoja postać ma związek z roślinami? Chyba nie, to nie jest Rosa. Czy ma związek z serialem telewizyjnym? Nie, totalnie nie. Czy jest mężczyzną? Nie jest, Boże, on nie zgadnie. No trzydzieste pytania, chłop nawet nie zna płci tej postaci. Czy twoja postać używa pistoletów? Nie, to nie jest Colt, pomyliłeś się. Czy postać nosi gogle? Totalnie nie, no nie, no, <laughs> co za słabe pytania w ogóle. Czy jest ciemnoskóra? Nie. Czy twoja postać jest cosplayerem? Nie. Czy twoja postać dobrze strzela? No, tutaj akurat myślę, że tak, bo to jest ultra legendarna postać. Czy jest związana z piratami? Nie, to nie Daryl. Em, czy lubi używać broni? Chyba nie. Pff, nie wiem. <laughs> Czy twoja postać pochodzi z gry na telefon? No pytałeś się, czy pochodzi z Brawl Stars i ci mówiłem, że tak, no człowieku. Em, czy gra w programach telewizyjnych? Nie. Czy twoja postać ma związek z niedźwiedziami? Dobra, to pewnie mu chodziło o Nitę, no ale nie jest to Nita, nie jesteś blisko nawet. Czy twoja postać potrafi wywołać trzęsienie ziemi? Chyba nie, em, więc no, no, no nie. Czy twoja postać nosi maskę? Mm, to chyba nie jest maska, widzowie, to po prostu jest tak namalowane na skórze, ale to nie jest maska. E, czy twoja postać posiada broń? Nie. Znaczy może miała tą taką, ale dobra, już mniejsza o to. Czy twoja postać jest kulturystką? Nie. E, czy nosi okulary? <laughs> Nie. Jezu, ile on jeszcze tych pytań bezsensownych będzie zadawał. Czy twoja postać jest dziewczyną? Wow, brawo, Akinatorze, przy czterdziestym szóstym pytaniu kapłeś się, że jest dziewczyną. Nice. E, czy walczy? Oczywiście, że walczy. E, czy jest związana z Wonderlife? Co to jest? Nie. Czy twoja postać pochodzi z serialu telewizyjnego? Już się chyba pytał o to nawet. E, czy umie pisać? <laughs> Nie wiem. E, czy ma związek ze zwierzętami? Nie ma totalnie. Juju. No, no i widzicie, no i gadaj z takim dzbanem, no, no nie, no nie zgadnie. Szybka podmianka i teraz wjeżdża tutaj Jae-Yong. Em, zobaczymy, czy jego będzie znał, może akurat jego będzie kojarzył. Uwaga, e, czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Em, czy twoja postać jest prawdziwa? No chyba nie, bo jest to postać z gry. E, czy ma włosy? Jakiś tam ma, jaką ma bujną grzywę w ogóle, człowieku, dobra, tak. Em, czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. E, czy posiada broń? Jakąś tam broń pewnie mam, no więc dajmy, że chyba tak. E, czy twoja postać jest zła? Nie jest zły Jae-Yong. Czy ma ciemne włosy? Tak, dobrze, taki ciemny brąz.
Em, dobra, czy walczy mieczem? Chyba nie. Em, czy twoja postać żyje w Ameryce? Też nie. Nie, nie, nie. Czy pochodzi z anime japońskiej kreskówki? No, gdybyś spytał się wtedy o Case, to miałoby to sens, ale nie tutaj. On nie pochodzi raczej z anime, z japońskiej kreskówki. Czy pochodzi z gry komputerowej? Zaznaczmy, że tak, no Brawl Stars może tak uznaje. Czy twoja postać nosiła przez większość czasu czapkę? Nie, totalnie nie. Em, czy używa pistoletów? Też nie. Em, czy pochodzi z gry na telefon? Tak. Czy z Brawl Stars? Tak! No to jak już wiesz, że z Brawl Stars, to teraz skapnij się, że to może być nowa postać. E, czy nosi charakterystyczny szalik? Nie, nie ma szalika, to nie Edgar. Em, czy spotkała obcych? What? Ale dziwne pytania. Czy twoja postać łapała i kolekcjonowała motyle? No i już się zaczyna, już mnie zaczyna denerwować ten Akinator. Co to za bezsensowne pytanie w ogóle? Em, nie. Czy twoja postać pochodzi z legendy, jest legendarna? To jest mityk, gościu, to jest mityk, nie znasz się. E, czy twoja postać słucha heavy metalu? Tame. Nie zgadnie, on nie zgadnie. Mm, czy twoja postać żyła przed starożytnością? Coraz głupsze pytania się zaczynają. E, czy jest silnie umięśniona? No normalnie taki paker. Nie no, chyba nie. Twoja postać pochodzi z Libanu. Skąd on se wziął Liban? Nie. Czy twoja postać posiada umiejętność Rinnegan? What? E, czy twoja postać ma coś zielonego? Butelkę jedynie, no ale dobra, dajmy, że chyba tak. E, coś to zielonego jest. Czy używa łuku? To nie jest Bo. Em, Angelo, no pomylił z komarem, widzowie. Jak można pomylić tego zadymiarza z komarem? Ostatnią szansę mu daję. Dałem dwie szanse na case, to tutaj też damy? Ej, nie! Przez przypadek kliknąłem, że tak to prawda, że zgadł Angelo i chłop się cieszy. On przecież nie zgadł. No to za scam. Ja mu nie dam, żeby się cieszył. Lecę, widzowie, jeszcze raz. Y, No druga szansa musi być. Czy nosi buty? Tak, no jak większość. Czy jest rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry na telefon? Tak. Po raz setny ci to odpowiem. Tak, pochodzi z Brawl Stars. Też ci to odpowiem. Em, czy wygrała nagrodę <laughs> Akademii Filmowej? Boże święty. To był błąd, że ja dalej gram w tego Akinatora. Zobaczcie, co są za pytania. Czy ma kolczyk w nosie? To nie jest ból. Em, czy ma dziwny kolor włosów? Nie, normalny. Czy twoja postać <laughs> pozuje do zdjęć? Nie. Em, czy walczy stosując kopnięcia? To nie funk. Czy twoja postać jest ciemnoskóra? Nie. Nie wiem, czy widzisz, ziomek, ale nie. E, czy często nosi kapelusz? Też nie. Oj, daj mi pan spokój. Czy twoja postać jest popularyz... To? Popularyzatorem nauki. Skąd on se to wytrzasnął? <laughs> Nie. Czy twoja postać ma czarne włosy? Przed chwilą się pytał o brązowe. Mm, czy twoja postać ma młotek? <laughs> Nie. Czy twoja postać używa łuku? Boże święty! Twoja postać pochodzi z serialu The Mandela Catalog. Co to za serial? Czy twoja postać jest krokodylem? <laughs> Dobra, kończymy ten odcinek. Za dużo. Ja nie będę się, widzowie, denerwował na tego Akinatora. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Do zobaczonka. Piona!